Kylian Mbappe bez wątpienia jest aktualnie najlepszym piłkarzem na świecie. Zaledwie dwudziestoczteroletni Francuz dokonał w swojej karierze rzeczy, o których legendarni piłkarze mogli tylko pomarzyć. W tak młodym wieku jest na poziomie, na którym dziewięćdziesiąt dziewięć procent zawodników nigdy się nie znajdzie. I co sprawia, że Kylian jest tak świetnym piłkarzem i jak potoczy się jego przyszłość? Czy trafi on do Realu Madryt, który zabiega już o niego od wielu lat, czy zostanie w P S G i postara się osiągnąć z tą drużyną największe sukcesy? Czy Mbappe jest w stanie pobić wszystkie rekordy i kompletnie zdominować piłkę nożną? O tym wszystkim porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Mbappe od początku swojej kariery wykazywał ogromny potencjał i o jego pozyskanie walczyło wiele drużyn, jednak najbardziej na nim zależało mu Realowi Madryt oraz P S G. Koniec końców w wieku osiemnastu lat Mbappe przeniósł się z A S Monaco do P S G za sto milionów euro i dokładnie tydzień temu Francuz przeszedł do historii tego klubu, zostając najlepszym strzelcem w historii P S G. W niespełna sześć sezonów Mbappe w koszulce P S G trafił do bramki przeciwnika dwieście razy. Z tej okazji klub zorganizował mu krótką ceremonię po końcowym gwizdku. Na Parc des Princes został wystawiony wielki portret Mbappe, a kibice zgotowali mu ogromną owację. To zaszczyt być tutaj jako najlepszy strzelec klubu. Wielkim przywilejem jest bycie piłkarzem P S G i gra dla największego klubu we Francji, podsumował Kylian. Napastnik P S G jest również liderem klasyfikacji strzelców obecnego sezonu Ligue jeden. Zdobył w nim osiemnaście bramek. Ogólnie Kylian dominuje w każdych rozgrywkach i w każdym spotkaniu udowadnia, że nie ma sobie równych. Jednak ma on również wiele problemów, o których dokładnie porozmawiamy w dalszej części odcinka. Jednak teraz przyjrzyjmy się jednemu z nich, czyli dokładnie jego drużynie, ponieważ sezon temu Mbappe przedłużył kontrakt z P S G i tym samym zrezygnował z przejścia do Realu Madryt. Transfer do drużyny Galacticos był praktycznie na finiszu, jednak władze P S G nie mogły sobie pozwolić na stratę tak cennego zawodnika i postanowili zaproponować mu kontrakt, jakiego piłkarski świat jeszcze nie widział. Saga pod tytułem Kylian Mbappe i Real Madryt trwa już od dobrych pięciu lat. Pierwsze kontakty i zainteresowanie obu stron pojawiło się już w dwa tysiące siedemnastym roku i od tego czasu regularnie pojawiają się informacje o kontaktach na tej linii. W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy Real eliminował Paris Saint-Germain z Ligi Mistrzów na etapie jednej ósmej finału, wydawało się wtedy właściwie pewne, że Mbappe już za kilka miesięcy zostanie zaprezentowany jako nowy piłkarz Los Blancos. Ostatecznie dwudziestego pierwszego maja Francuz zdecydował się przedłużyć o dwa lata wygasającą umowę z P S G i wówczas zaskoczył wtedy cały świat. Okazuje się jednak, że Mbappe miał bardzo szybko żałować tej decyzji. Zdaniem hiszpańskiej marki pod koniec letniego okna transferowego ktoś z otoczenia Kyliana miał skontaktować się z Realem. Piłkarz już wtedy miał żałować swojej decyzji o pozostaniu na dłużej w Paryżu i już wówczas podczas tamtej rozmowy przedstawiciele Gwiazdora mieli badać grunt i ewentualne ponowne zainteresowanie królewskich. Kontakty ponoć nie ustały po jednym telefonie. Obie strony wciąż mają ze sobą regularnie rozmawiać i Marca pisze także o tym, że Kylian nie ma zamiaru korzystać z opcji przedłużania umowy z P S G o kolejny rok. I oznacza to, że niebawem zostanie mu już tylko dwanaście miesięcy kontraktu. Mbappe doskonale wie, że jeżeli chce trafić do Madrytu tego lata, musi jasno postawić sprawę i uzyskać pozwolenie na transfer. Los Blancos nie mają zamiaru tym razem negocjować.
Zostawiają rozwiązanie tej sprawy piłkarzowi. Z kolei hiszpański dziennikarz sportowy Francisco José Delgado również podał informację, że Real nie zamierza specjalnie zabiegać o Mbappe po tym, co się stało rok temu. I ten transfer stałby się rzeczywistością tylko i wyłącznie pod określonymi warunkami. Real ma rozważyć pozyskanie Mbappe tylko i wyłącznie, jeżeli ten publicznie zadeklaruje chęć odejścia z P S G i da znak królewskim. A na zbliżające się letnie okno transferowe priorytetem Realu ma być Jude Bellingham, którego transfer również będzie bardzo dużo kosztował. Więc można podsumować to tak, że bardzo dużo zależy od samego Mbappe. Wiadomo, że są to tylko pogłoski transferowe, które pojawiają się co rok, jednak daje to dużą nadzieję kibicom Realu, że wkrótce Mbappe trafi na Santiago Bernabeu. A trzeba przyznać, że P S G nie jest dobrym zespołem do rozwoju. Mieli oni być europejską potęgą, jednak pieniądze im tego nie gwarantują. I jeszcze nigdy nie zdobyli Ligi Mistrzów, a na tym najbardziej im zależy. Kylian, zostając na Parc des Princes, miał pomóc właśnie w zmianie tej sytuacji, ale jak ma to zrobić, kiedy w drużynie pojawiają się cały czas nowe konflikty oraz atmosfera w szatni jest tragiczna? Niewątpliwie Kylian jest piłkarzem, który sam może zmienić wyniki spotkania, ale trzeba po prostu przyznać, że w P S G dzieją się złe rzeczy i sam Francuz mógłby osiągnąć znacznie więcej w Realu Madryt, gdzie byłby otoczony lepszymi piłkarzami, a atmosfera w drużynie i ogólnie zarządzanie klubem jest o wiele lepsze niż w P S G. Przeanalizowaliśmy sobie możliwą przyszłość Kyliana. Jest ciągle wiązany z Realem Madryt, ponieważ był to jego ulubiony klub z dzieciństwa i Mbappe wiele razy wypowiadał się w bardzo dobrym tonie o samej drużynie królewskich. I właśnie najbardziej prawdopodobną opcją jest to, że jeżeli Mbappe miał już by gdzieś odchodzić z P S G, to tylko do Realu Madryt. Jednak zostawmy na razie te spekulacje i pomówmy o umiejętnościach i poziomie, na którym jest ten dwudziestoczteroletni Francuz. Musimy do pewnych rzeczy dojrzeć. Pokolenie urodzone na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku ma w głowie dwóch magików i jest to oczywiście Cristiano Ronaldo i Lionel Messi. Obaj są doskonali i naprawdę byli światową topką. Jednak ich era już powoli mija. Jeszcze kilka lat temu początkowo wydawało się, że następcą tych wielkich zawodników będzie Neymar. Ale Brazylijczyk poza gigantycznym wachlarzem umiejętności prezentuje również całą paletę wad. I dlatego wszystko wskazuje na to, że Mbappe nie popełni tego samego błędu, a już teraz zaliczany jest on do najlepszych piłkarzy w historii piłki nożnej. Oczywiście, jak wiadomo, to dużo osób łatwo ocenia największe gwiazdy, jednak o Kylianie można usłyszeć kilka nieciekawych opinii, które dokładnie omówiłem w odcinku Kylian Mbappe, lider czy ignorant. Shot z odcinka, w którym omawiałem największy problem Mbappe, czyli właśnie jego ego oraz złe zachowanie, na TikToku zebrał dwa miliony wyświetleń, także jeżeli chcecie więcej usłyszeć o rzeczach, które powstrzymują Mbappe od bycia wręcz idealnym piłkarzem, to zapraszam Was do opisu, w którym właśnie zostawiłem Wam link do tego odcinka. Jednak dzisiaj skupiamy się tylko wyłącznie na postaci Mbappe pod względem sportowym, bo tak jak już powtarzałem, ciężko znaleźć piłkarza, który na ten moment prezentuje większe umiejętności niż Francuz. A argumentem na to są chociażby ubiegłoroczne Mistrzostwa Świata w Katarze, w których Mbappe zaskoczył wszystkich oczekiwania i praktycznie w pojedynkę decydował o wyniku spotkań. A do historii przeszedł jego występ w finale w meczu z Argentyną.
Cały występ Kyliana na Mistrzostwach Świata był po prostu niesamowity. Mbappe został królem strzelców mundialu i dzielą go zaledwie cztery trafienia od zostania najlepszym strzelcem w historii rozgrywek Mistrzostw Świata. Gdyby nie on, to Francuzi nie mogliby nawet myśleć o dogrywce w meczu z Argentyną, a co dopiero o dojściu do finału. Liczby gwiazdy P S G są nieprawdopodobne. W wieku dwudziestu czterech lat strzelił dwanaście goli na mundialu i przypomnijmy, że liderem wszechczasów jest Mirosław Klose, który ma szesnaście trafień. I wydaje się, że to więc tylko kwestia czasu, zanim Mbappe wyprzedzi Niemca. Dodatkowo na Mistrzostwach Świata w Katarze Mbappe również przeszedł do historii jako najskuteczniejszy strzelec w finałach Mistrzostw Świata. Francuz o tytuł grał dwa razy i łącznie zdobył aż cztery bramki, z czego trzy w meczu z Argentyną. Mbappe ma wszystko, by stać się nawet najlepszym piłkarzem w historii piłki nożnej. Jego szybkość, umiejętności dryblingu oraz strzelania bramek są na najwyższym poziomie. Jednak właśnie znów wracamy do tego, o czym wspominałem wcześniej. Czyli to, że ciężko będzie mu osiągnąć największe trofea i pokazywać się z jak najlepszej strony w sytuacji, kiedy gra w P S G. I można tutaj dokładnie posłużyć się przykładem meczu wyjazdowego z Bayernem Monachium, kiedy to Francuz dwoił się i troił, ale finalnie jego starania nie przyniosły oczekiwanego efektu. P S G w dwumeczu nie strzeliło nawet gola, przegrywając zero do trzech. Ogólnie w ostatniej dekadzie tylko dwa razy udało im się zajść dalej niż do ćwierćfinału. A najbliżej triumfu w Lidze Mistrzów byli w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy właśnie przegrali finał z Bayernem Monachium. Praktycznie co roku występy Paryżan w europejskich rozgrywkach wiążą się z wielką falą krytyki i wizerunkową klęską. Jednak dzięki katarskim funduszom właściciele klubu regularnie ogłaszają ogromne wzmocnienia. Jednak ma się to nijak do rezultatów sportowych, które wciąż pozostawiają wiele do życzenia. Sam Mbappe tak wypowiedział się na temat kolejnej porażki w Lidze Mistrzów. Tak jak powiedziałem na mojej pierwszej konferencji prasowej Ligi Mistrzów w tym sezonie. Zamierzaliśmy zrobić nasze maksimum i to jest właśnie nasze maksimum i taka jest prawda. Musimy iść dalej, a jedyną rzeczą, która się dla mnie liczy, jest obecny sezon i wygranie ligi. A potem zobaczymy, jak będzie, stwierdził Francuz, zaskakując dziennikarzy. Mbappe na swoim koncie ma wiele osiągnięć, czy to drużynowych, czy indywidualnych. Jednak co prawda Francuz jeszcze nie zdobył złotej piłki, to był bardzo blisko. Natomiast został wybrany on najlepszym piłkarzem świata w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na gali Globe Soccer. Od dwa tysiące jedenastego roku na gali Globe Soccer Awards wybierany jest najlepszy piłkarz świata, a plebiscyt organizuje Europejskie Stowarzyszenie Klubów oraz Europejskie Stowarzyszenie Agentów Piłkarskich. Nagrodę tą wtedy wygrał Mbappe, a poza nim byli nominowani przede wszystkim Lewandowski, Ronaldo, Messi, Benzema czy Salah. Jednak to właśnie Francuz wygrał tą nagrodę, chociaż było to tylko takie pocieszenie, bo najważniejszego indywidualnego trofeum, czyli właśnie złotej piłki, jeszcze nie udało mu się wygrać. Jednak jeżeli Mbappe wciąż będzie prezentował tak wysoki poziom, a wszystko na to się zapowiada, to prędzej czy później ta nagroda w końcu trafi w jego ręce. Mbappe w całej swojej karierze wystąpił łącznie w trzystu trzynastu spotkaniach, w których strzelił dwieście trzydzieści trzy bramki i zaliczył sto czternaście asyst. Są to nieprawdopodobne statystyki, mając na uwadze fakt, że Kylian jest wciąż bardzo młody. Jeżeli będą go omijać kontuzje, to może pójść w ślady swojego idola Cristiano i być na szczycie przez wiele lat.
Na ten moment jego wartość transferowa wyceniana jest na dwieście milionów euro, a potencjał, który wciąż pokazuje Mbappe, udowadnia, że ten chłopak może przejść do historii jako najlepszy zawodnik w tym sporcie. I wiadomo, że są to bardzo duże słowa i nigdy nic nie wiadomo, ale dlatego właśnie tak ciekawa jest jego przyszłość. Gdzie zdecyduje się on kontynuować swoją karierę i kiedy odejdzie z P S G. Bo to, że odejdzie, jest niemal pewne, tylko nie wiemy kiedy. Jeżeli trafiłby do drużyny, która wygrywa co roku Ligę Mistrzów i jest bardzo dobrze zarządzana, gdzie będzie dokładny plan, jak najlepiej wykorzystać umiejętności Mbappe, to naprawdę możemy być świadkami rzeczy niesamowitych, ponieważ Mbappe jest jednym z najlepszych. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie o tej sytuacji, czy myślicie, że Mbappe zostanie najlepszym piłkarzem na świecie, a może nawet w historii? I czy oczywiście będzie on kontynuował swoją karierę w P S G. W mojej opinii to prędzej czy później trafi on do Realu Madryt. Nie mogę powiedzieć, czy w to okno transferowe, czy w następnym, ale sądzę, że jego transfer jest już naprawdę blisko. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek do końca. Jeżeli wam się spodobał, to doskonale wiecie, co robić. Ja bym mógł tylko was bardzo poprosić o zostawienie subskrypcji na tym kanale, ponieważ bardzo mi się to pomaga rozwinąć. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Na razie.